Że człowiek, który nie jest jakby szkolony duchowo, tak, który jest w tym świecie, nie do końca ma jeszcze prze-, przepracowane te swoje traumy i jest w trybie walki, no to nie do końca ma też siłę, nie, żeby zacząć robić rzeczy poboczne.
Okej.
Bo każdy z nas ma po prostu jest, mamy taką skumulowaną siłę, energię życiową na dany dzień, tak? Ale jeżeli ty myślisz o przeszłości, to już zabiera ci ta przeszłość. Jeżeli myślisz o przyszłości, to już ci zabiera ta przyszłość. Jeżeli wokół masz siebie osoby, które są toksyczne, e, korzystają z ciebie i wy-, no i oczywiście zdemonizowanie, no to to totalnie z ciebie wysysa wszystko i ty nie masz siły walczyć, nie masz siły w ogóle zmieniać nic. Ale Madzia to jest uparciuch. <laughs> I stwierdziłam, że muszę zmienić w ogóle to wszystko. I w pewnym momencie jakby to też była moja taka wola. Oczywiście nie powiedziałam tego do, mm, otwarcie do Boga, tylko ja po prostu powiedziałam, że ja chyba, chyba nie chcę już robić tych kart.